Zmarł Stanisław Puls, animator niezależnego ruchu filmowego w Polsce. W latach pięćdziesiątych był jednym z założycieli Federacji Amatorskich Klubów Filmowych. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku uznawany juror konkursów i festiwali w kraju i za granicą. Był także niemalże etatowym przewodniczącym jury festiwalu Publicystyka w Kędzierzynie-Koźlu. Pod koniec ubiegłego roku na dwudziestej Publicystyce mieliśmy sobie uciąć przed kamerą pogawędkę o kinie niezależnym. Niestety nie przyjechałeś. Złożyła cię choroba. Pozostało archiwalne nagranie z festiwalu w dwa tysiące dziesiątym roku.
Stanisław Puls, członek Światowego y, Stowarzyszenia Filmu Niezależnego Unika. Y, tam jestem prezydium tego, tej organizacji.
A tutaj byłeś jurorem.
A tu byłem przewodniczącym jury. Tak. I tutaj jak zwykle moc wrażeń, jakie przynosi nam publicystyka, jest tak duża, że pozostaje właśnie na cały rok.
Żegnam cię takim filmowym mrugnięciem oka, choć serce rozdarte. Dziękuję kolegom z Niemiec za udostępnienie filmu.
Co jemy dzisiaj?
Chyba tak myślę, że może od przystawki zaczniemy. Może jakąś rybkę poszukasz?
Mhm.
W galarecie może być karp?
Mhm. Dziękuję.
Coś dobrego. Dziękuję bardzo.
Mahlzeit.
Kowalski.
Mahlzeit.
Kowalski. Na zdrowie.
Na zdrowie.
A wiesz, Wojtek, że ci Niemcy są bardzo dziwni.
Dlaczego?
No, facet mi się przy moim stoliku co, codziennie przedstawia.
A co on ci mówi?
Mahlzeit nazywa się.
Mahlzeit to nie jest na zdrowie.
A co to jest?
Czy pomyliłeś, Mahlzeit jest smacznego po niemiecku.
Och, smacznego?
Tak.
Och jej, no to ja gafę popełniam.
Będziesz musiał go chyba przeprosić.
No dziękuję bardzo za tą informację, muszę go przeprosić. Dziękuję, cześć.
Na zdrowie.
Mahlzeit.
Kowalski.
Żegnaj, Staszku.